Witaj! W tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak opracować skuteczną strategię sprzedaży na Allegro. Przeprowadzę Cię przez cały proces, od analizy konta, oferty konkurencji, aż po przygotowanie strategii, jej wdrożenie oraz analizowanie osiąganych wyników.
Kanał napędzają Pirk Spark, agencja Marketplace, która pomoże Ci skutecznie rozpocząć sprzedaż na Allegro, oraz AlleSpark, innowacyjne narzędzie dla sprzedawców Allegro, które pozwala analizować rentowność ofert i kategorii.
Zacznijmy od tego, jak kupujący widzi Twój sklep na Allegro. Wyobraź sobie, że klient wchodzi na stronę Twojego sklepu, przegląda oferty i produkty. Zobaczy listę dostępnych przedmiotów, a także oceny i komentarze innych użytkowników. Jeżeli konto ma zakładkę sklep, kupujący będzie mógł ją kliknąć, aby zobaczyć szczegóły. Przyjrzyjmy się zatem przykładom źle skonfigurowanego konta Allegro. Może to być konto, w którym brakuje banerów na liście ofert, serii produktowych czy zakładki sklepu, brakuje dobrze skonfigurowanych tagów lub są one nieaktualne, oferty posiadają słabej jakości miniatury, które dodatkowo nie spełniają wymogów regulaminu. Opisy ofert oraz zdjęcia produktowe pozostawiają wiele do życzenia. Warto pamiętać, że wszystkie te elementy można poprawić, wykupując podstawowy abonament Allegro za czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na sekcję o sprzedającym. Często odwiedzają ją kupujący, szukając informacji o sprzedawcy. Po wstępnej analizie konta i zidentyfikowaniu obszarów wymagających poprawy, czas przejść do bardziej szczegółowego badania Twojej sprzedaży. Skupmy się zatem na analizie struktury przychodów na Twoim koncie. Przejdź do Allegro Analytics i wybierz zakładkę Sprzedaż według ofert w sekcji Moje konto. Ustaw okres analizy na ostatnie trzydzieści dni. Na ekranie zobaczysz listę ofert, które generują największy obrót. Skup się na top dwudziestu najlepiej sprzedających się ofertach. To one będą kluczowe dla budowania naszej strategii. Twoim celem będzie maksymalizacja obrotu na tych ofertach przy jednoczesnej kontroli zyskowności, analizując między innymi koszyki zakupowe. Kliknij Pobierz raport, a Allegro wygeneruje eksport wszystkich Twoich ofert. Wykorzystajmy teraz Chat G P T, aby szybko przefiltrować dwadzieścia najbardziej interesujących z nich. Dzięki takiej analizie zyskasz solidne podstawy do dalszego rozwoju swojej sprzedaży. Przejdźmy teraz do analizy konwersji dla interesujących nas ofert, czyli stosunku liczby zakupów do liczby odwiedzin na ofercie. Jeżeli masz sto wizyt, a pięć zakupów, oznacza to, że konwersja wynosi pięć procent. Teraz otwórzmy raport odwiedziny według ofert, wybierzmy ten sam zakres, który wykorzystaliśmy w poprzedniej analizie, czyli trzydzieści dni. Twoim oczom ukaże się lista wszystkich Twoich ofert i ich konwersji. Pobierzmy teraz wszystkie oferty i wyciągnijmy z nich wartości konwersji dla interesujących nas ofert. Znowu posłużymy się czatem G P T. Zatem Kliknij Pobierz raport, a następnie skorzystajmy z pomocy A I. Przesyłam do czata kolejny raport. Chcę, aby wyciągnął z niego kolumnę z parametrem współczynnika konwersji dla dwudziestu ofert i wkleił te dane do arkusza Excel, który znajduje się powyżej. W obu raportach czat znajdzie informację dotyczącą I D oferty Allegro, wobec czego bez problemu przyporządkuje współczynnik konwersji do właściwej oferty. Przejdźmy teraz do analizy wybranych ofert w Allegro Ads. Jeżeli aktualnie są one tam aktywne, warto przyjrzeć się kosztom oraz wskaźnikowi R O A S dla tych ofert. Aby to zrobić, zaloguj się do swojego panelu Allegro Ads i wybierz interesujący zakres czasowy. Przejdź do zakładki oferty, a następnie kliknij Pobierz dane. Następnie, podobnie jak wcześniej, załaduj ten plik do czata G P T, aby zidentyfikował interesujące oferty, obliczył ich koszty i połączył je z naszym arkuszem zawierającym strategię. Plik zawiera dużą liczbę ofert, wobec czego zakomunikowałam, że niektóre z ofert mogą pojawić się w kilku kampaniach. Zasygnalizowałam, że jeżeli dana oferta występuje w analizowanym arkuszu kilka razy, czat ma sumować koszty kampanii dla tych pozycji i dopiero wtedy wkleić końcową wartość do analizy. Teraz spójrzmy na efekt końcowy. Mamy gotowy arkusz z danymi z trzech różnych źródeł. Nazwą oferty, I D oferty, przychodem, współczynnikiem konwersji oraz kosztem kampanii. Skoro mamy analizę w Excelu, warto rozszerzyć ją o porównanie współczynnika konwersji z konkurencją. Najlepszym raportem do analizy konkretnych ofert konkurencji będzie asortyment, a następnie odwiedziny według ofert. Przykład pierwszy. Zacznijmy sprawdzać, jak wygląda ruch oraz konwersja na ofertach konkurencyjnych do naszych. Pokażę Ci na dwóch przykładach, jak to zrobić. Zaznacz całe Allegro, następnie wybierz zakres dat, ostatnie trzydzieści dni, wpisz frazę najbardziej identyfikującą ofertę, naklejki na przyprawy, wykluczmy słowo pojemniki. Wyświetlił Ci się raport. Pobierz raport, a następnie przejdź do czata G P T, aby wyliczyć średnią konwersję konkurencji. Wynosi ona osiem przecinek osiemdziesiąt trzy procent. Przykład drugi. Wybierzmy odpowiednią kategorię, wpisując etykiety samoprzylepne, wpiszmy frazę naklejki z logo. Następnie wyświetl raport. Otrzymasz raport, a następnie ponownie pobierz raport i przejdź do czata G P T, aby wyliczył średnią konwersję konkurencji. W tym przypadku wynosi ona siedem przecinek osiemdziesiąt osiem procent. Po dokładnym zmapowaniu braków na koncie czas na przejście do etapu, który może znacząco poprawić wrażenie użytkownika i skuteczność samego konta. Wdrożenie oprawy graficznej. Dzięki odpowiednio dobranym elementom wizualnym użytkownicy mogą poczuć się bardziej komfortowo, a całość prezentuje się profesjonalnie i przyciąga wzrok. W oparciu o kilka zasad, o których powiem już za chwilę, przygotowaliśmy oprawę graficzną dla kilku naszych klientów. Każdy projekt został zaprojektowany z myślą o specyfice branży i potrzebach klienta, a także o maksymalizacji efektywności działań na platformie. Ujednolicenie logo oraz kolorystyki w obrębie całego konta. Logo powinno być wyraźnie widoczne, spójne z marką, a jego umiejscowienie dostosowane do zasad użyteczności. Zastosowanie właściwej kolorystyki pozwala na lepsze rozpoznanie marki i podkreślenie jej charakterystyki. Szata graficzna ofert. W tym kroku skupiamy się na poprawie wyglądu ofert, dzięki czemu stają się one bardziej atrakcyjne i zachęcają do zakupu. Zwiększenie kontrastu, odpowiednie wyróżnienie kluczowych informacji, takie jak cena, promocje czy dostępność, a także stosowanie wysokiej jakości zdjęć to tylko niektóre z elementów, które wpływają na efektywność wizualną oferty. Pozwól, że pokażę Ci jeszcze kilka dobrze przygotowanych ofert. Tytuł jest pierwszym elementem, który przyciąga uwagę klienta. Powinien być jasny i zwięzły, a przede wszystkim zawierać najważniejsze informacje o produkcie. Dobrze przygotowana oferta to podstawa. Opis to miejsce, gdzie możesz szczegółowo przedstawić zalety swojego produktu. Wysokiej jakości zdjęcia to absolutna podstawa, by przyciągnąć uwagę klienta. To one decydują o tym, czy użytkownik zainteresuje się Twoją ofertą, czy przejdzie do następnej. Skoro dokładna analiza została wykonana, stworzyliśmy odpowiednie grafiki, przygotowaliśmy nasze konto oraz oferty, to czas na ustalenie strategii miesiąc do przodu. Zanim przejdziemy do wdrożenia strategii, chciałabym Ci zwrócić szczególną uwagę na jedną istotną rzecz. To, co Ci pokazuję, to tylko część naszej usługi wdrożenie i szybki start. Możesz jednak całą tą strategię powierzyć w ręce naszych specjalistów. Dlaczego warto to zrobić? Zajmiemy się dosłownie wszystkim. Przeanalizujemy Twoje konto, dopasujemy strategię, a następnie przeprowadzimy Cię przez cały proces. Spotkasz się z naszym specjalistą dwukrotnie. Najpierw na etapie wdrożenia i przygotowania strategii, a następnie tuż po jej zakończeniu, aby przeanalizować wyniki i zaplanować dalszą optymalizację. Kampanie Ads pozostają pod Twoją kontrolą, dzięki czemu masz pełną swobodę i wgląd w wyniki. To usługa jednorazowa, która nie tylko nauczy Cię tego, jak działamy, ale także przygotuje Twoje konto na efektywniejszą sprzedaż. Jeżeli już wiesz, jak działamy i jesteś zdecydowany bądź zdecydowana, W opisie pod filmem znajdziesz link do formularza kontaktowego. Dodatkowo dla pierwszych trzech zgłoszonych klientów przygotujemy audyt rentowności top pięćdziesiąt ofert, uwzględniając koszty A D S i koszty zakupowe z ostatnich trzech miesięcy. Oglądaj dalej, aby dowiedzieć się, co jeszcze wchodzi w skład oferty przygotowywanej przez naszych specjalistów. Po optymalizacji konta i ofert nadszedł czas na stworzenie najważniejszego elementu – strategii promocyjnej. Dziś pokażę Ci, jak wygląda skuteczny plan promocji na Allegro, który obejmuje reklamy A D S, monety, wyróżnienia, okazje oraz strategię cenową. A co najważniejsze, strategia ta będzie wyliczać dla Ciebie realny zysk. Na ekranie widzisz teraz nasz autorski plik Excel, który przygotowaliśmy dla strategii promocyjnej naszych klientów. Zawiera on następujące elementy. Analiza ofert to stworzony przez nas plik na początku tego filmu, zawierający top dwadzieścia ofert pod kątem sprzedaży, ich współczynniki konwersji oraz wyniki w Allegro Ads. Zawiera sekcję z finansami. Tutaj wprowadzamy koszty zakupowe, dzięki czemu mamy pełną kontrolę nad tym, na jakie promocje możemy sobie pozwolić. Zobaczymy również, ile kosztują nas różne promocje, takie jak prowizje, wyróżnienia, monety czy inne formy promocji. Znajdziesz też listę metod promocji. Otrzymujemy pełen wybór metod promocji, który możemy wdrożyć, by zwiększyć widoczność oferty i przyciągnąć więcej klientów. A ponadto zobaczysz zmiany organiczne. Są to zmiany, które możemy wprowadzić na samej ofercie, aby poprawić jej atrakcyjność i konwersję bez dodatkowych kosztów. Teraz przeanalizujmy jedną z ofert i wybrany dla niej scenariusz. Wybierzmy wiersz czwarty z ofertą naklejek z logo i zobaczymy, jak wygląda nasza propozycja promocji. Widzimy tutaj, że współczynnik konwersji odbiega mocno od średniej konwersji konkurencji. Po cenie zakupu netto widzimy, że zysk na tej ofercie jest duży i możemy spróbować obniżyć cenę. Zarekomendowana cena podczas akcji to trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt groszy. To po odliczeniu wszystkich prowizji pozwoli nam zarabiać jedenaście złotych siedemdziesiąt dwa grosze netto per sztuka. Z głównych metod promocji zastosujemy tutaj wyróżnienie oraz strefę okazji. Budżet w Allegro Ads zostanie niezmienny. Natomiast zmiany organiczne, które wdrożymy na ofercie w celu zwiększenia współczynnika konwersji, to chociażby poprawa opisu i grafik na ofercie, poprawa miniatury, wdrożenie zestawów na ofercie oraz zestawów na innych ofertach. Jako specjaliści wiemy, że włączenie metod promocji jest dość proste. Na bazie wszystkich analiz i przygotowanej strategii w Excelu masz przecież wyznaczone budżety A D S, które chcesz zainwestować. Teraz pokażę Ci kilka przykładowych konfiguracji, które my jako eksperci w tym wypadku wdrażamy na kontach naszych klientów. Allegro Ads to jedno z najskuteczniejszych narzędzi do generowania sprzedaży. Choć reklamy przyciągną ruch na Twoje oferty, my już wykonaliśmy dużą część pracy, by ten ruch zamienić w konwersję. Na podstawie opracowanej strategii wdrożymy kilka scenariuszy, które powinny skutecznie zwiększyć sprzedaż. Każdy z nich będzie dopasowany do Twojej analizy oraz strategii.
Zalecane strategie. Grupa reklam na produkt. Większe budżety, wyższe stawki C P C dla produktów, które miały wysoki współczynnik konwersji. Dzięki temu inwestujesz więcej w to, co działa najlepiej. Reklama szablonowa dla top pięć grup produktowych. Skoncentrujemy się na grupach produktów, które generują najwyższy przychód lub mają najwyższy współczynnik konwersji. Google Ads na top dziesięć produktów łącznie. Wybierzemy dziesięć najlepiej sprzedających się produktów i uruchomimy reklamy na nich, dostosowane pod kątem współczynnika konwersji. Pamiętaj, że w przypadku takiej strategii nie wszystkie produkty będą od razu osiągały spektakularne wyniki. To proces, który wymaga dostosowania, testowania, ciągłej optymalizacji. Jeżeli nie masz czasu, by to wszystko monitorować, wdrażać, warto powierzyć to w ręce specjalistów, którzy zadbają o skuteczne zarządzanie kampaniami.
Jeżeli chcesz osiągnąć lepsze wyniki sprzedażowe na Allegro, nie zwlekaj i skontaktuj się z nami, byśmy mogli jak najszybciej rozpocząć działania. Pamiętaj, że w opisie pod filmem znajdziesz formularz kontaktowy, za pomocą którego możesz skontaktować się z naszą agencją. Dzięki za oglądanie. Jeżeli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia!